Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w filmiku informacyjnym, ponieważ oj, chwila. Mam do Was pewną prośbę. No, bardzo bym jednak wolała, żeby ktoś się zgłosił, ale jak nie, no to trudno. Szukam osoby, która umie montować dobrze, mniej więcej, i mogłaby mi montować filmiki. Sorry za rzeczy w tle, które się dzieją, nie mam na to wpływu. W każdym razie, no, jeżeli ktoś jest z Was, kto umie montować, o, ktoś przywitał sobie poszedł, nieważne, pozdrawiam tą osobę. No i o, tak. Chwila. No, odpiszę i nie będę taka. Tak. No i jeżeli ktoś z Was jest chętny, to napiszcie do mnie tutaj na MSP. Macie tutaj, jak się nazywam, zresztą w opisie też jest zawsze. Ewentualnie możecie napisać do mnie na Discordzie, którego również podam w opisie, bo nie wiem, na tyle umiejętności nie mam też programu odpowiedniego, a no, nie mam jak kupić aktualnie i no dlatego leci ten filmik i prośba do Was, że jak ktoś z Was umie, to czy mógłby to zrobić. Także no, to w sumie tyle. Pozdrawiam Stella 15508. No i jeżeli, no, zapraszam do korzystania z tego, żeby ze mną móc popisać. Może ktoś bardzo chce, nie wiem, chociaż wątpię, no ale zawsze warto spróbować. No i co? Dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że ktoś się zgłosi. Bardzo na to liczę. No i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!